Nawiązując do mojego cyklu tranzytów do Słońca, chciałabym powiedzieć kilka słów na temat tranzytów Neptuna do Księżyca, dlatego że one są właściwie często nawet ważniejsze, bardziej odczuwalne niż te do Słońca. No niestety nie jestem w stanie powiedzieć, kto kiedy taki tranzyt odczuje, ponieważ Księżyc porusza się zbyt szybko, żeby oszacować, kto kiedy go tam ma. Trzeba tu już zobaczyć kosmogram. Każdy może też zobaczyć swój kosmogram, można go nabyć i, i po prostu wiedzieć, gdzie ma się jaki, jaką planetę. Niemniej jednak, jak wspomniałam, tranzyty tych dwóch planet są, w ogóle aspekty tych dwóch planet są bardzo istotne. A co do tranzytu Neptuna do Księżyca, zacznijmy od tego, że Neptun wiąże się z iluzjami, fantazjami, marzeniami, ale też pewnego rodzaju taką dezorientacją, zagubieniem w świecie takiej twardej materialistyki. Jest to też planeta związana ze współczuciem, z taką prawdziwą empatią, z ofiarnością, taką zupełnie bezinteresowną często. Oznacza też dla Neptuna brak struktur, granic, to znaczy, że człowiek sam w sobie nie jest odrębną jednostką, tylko jest częścią całości i to nie tylko jako ludzkości, ale częścią wszechświata, bo dla niego w ogóle nie ma jakby takich odrębności. Światy się przenikają i wszystko jest jedną całością. Jest taki rozmyty, no to właśnie też związek z wodą. Neptun oznacza też bardzo dużą siłę twórczą, muzykę, taniec, ale też wiąże się z fotografią i filmem, dlatego że to są takie dziedziny sztuki, które też poniekąd wiążą się z abstrakcją, z iluzją. A to jest właśnie doskonały temat dla Neptuna. Poza tym Neptun oznacza duchowość, religię i szeroko pojęty okultyzm, a w takim gorszym znaczeniu oznacza alkohol, narkotyki, wszelkiego rodzaju używki, które pozwalają uciec od rzeczywistości, bo to jest właśnie ten świat neptuniczny, ten taki właśnie świat poza, pozamaterialny. Księżyc z kolei oznacza kobietę, matkę, macierzyństwo szeroko pojęte, ale też przeszłość, korzenie, źródło, pochodzenie, dom, rodzinę, w ogóle przodków w szerokim tego typu słowa znaczeniu. Odnosi się też do podświadomości, uczuć, emocji, czyli to, co wiąże się z Neptunem, ale też do takiej pamięci i to jest takiej pamięci nawykowej, bo on też odnosi się do takich czynności rutynowych. Dzięki Księżycowi jesteśmy w stanie jechać samochodem i nie zastanawiać się, jak to robimy, tak? Jesteśmy w stanie wykonywać pewne czynności mechanicznie, automatycznie i to jest taka pamięć, którą mają nasze bardziej jakby mięśnie niż, niż nasza świadomość. Taka pamięć wyuczona. Poza tym księżyc wiąże się z publiką, taką szeroko pojętą, w pewnym sensie też z narodem, Również ze zmianą, ale w takim sensie emocjonalno-uczuciowym bardziej, aczkolwiek czasami też zmianą w innym, w innych rejonach, zależy gdzie jest umiejscowiony w horoskopie. I teraz te dwie planety spotykają się w koniunkcji. Co to oznacza? Wielkie emocjonalne zmiany w życiu osobistym, postrzeganie świata bardziej uczuciami niż rozumem. Bardziej odczuwamy stan drugiego człowieka niż logicznie rozumiemy jego położenie. Jakby przejawiamy taką prawdziwą empatię, czyli jesteśmy w stanie czuć to, co czuje drugi człowiek. I to też, to takie postrzeganie intuicyjne może też prowadzić do pewnego zagubienia. Musimy też troszeczkę się pilnować w związku z tym, dlatego że możemy tak samo nieodpowiednio oceniać ludzi, idealizując jakąś osobę i zauroczyć się nią, wydaje nam się, że to jest miłość naszego życia, a nie do końca może tak być. Tak samo możemy pobiec za jakąś ideą, sądząc, że ona jest zbawienna dla całego świata. No też może okazać się, że nie do końca. Generalnie możemy mylić się co do własnych uczuć. Możemy niewłaściwie je oceniać. Jak mówiłam, trzeba się pilnować, z tymi marzeniami troszeczkę uważać, starać się jednakowoż weryfikować to, co nam się wydaje. Nauczyć się korzystać z intuicji, która będzie teraz naprawdę dobra. I nie próbować rozumieć uczuć innych ludzi, tak? My je czujemy, ale nie próbujmy ich zrozumieć, bo to się nam <laughs> w tym czasie nie uda. A kiedy te dwie planety spotykają się, a w zasadzie łączy ich opozycja, czyli są jakby naprzeciwko siebie w horoskopie, co wtedy się dzieje? Otóż obserwujemy dziwne nastroje, możemy popadać w obsesję i odczuwamy często taką przemożną chęć ucieczki od świata. Mamy takie pewne wypaczone, życzeniowe postrzeganie rzeczywistości, tak? Czyli kolorujemy ją sobie, widzimy to, co chcemy widzieć, nie widzimy tego, co jest naprawdę. No, intuicja też nie jest teraz nasza najlepsza, odbieramy ją błędnie, lepiej na niej nie polegać, e, szczególnie przy oceniach i przy ocenie innych ludzi. Mamy nie najlepsze relacje z członkami rodziny i z kobietami w ogóle. E, Tu znowu możemy zauroczyć się niewłaściwą osobą przez swoją błędną ocenę i możemy mm, Pomóc komuś, kto tej, tej pomocy nie potrzebuje, w sensie takim, że on i tak ją zmarnuje. Tutaj musimy uważać, żeby nie wykazać się taką nadmierną troskliwością, bo są ludzie, którzy po prostu chcą żyć tak, jak żyją. Nam się wydaje, że to życie jest słabe, może i jest, ale oni i tak będą tak żyć. Ile byśmy dla nich nie zrobili, to, to nie zmienimy tego losu. Trzeba troszeczkę tak właśnie z rozsądkiem starać się podchodzić do takich sytuacji w tym okresie. No oczywiście w takim czasie nie wolno podejmować żadnych ważnych decyzji. Naprawdę starać się to przełożyć. No ja wiem, no, tranzyt Neptuna trwa w tym wypadku blisko rok. Jeżeli się wie jednakowoż, że on trwa, to naprawdę warto poczekać i nie podejmować decyzji, które potem koniec końców i tak okażą się zgubne w skutkach. I właśnie trzeba unikać takich ofiar losu, tak, takich ludzi, którym nam, którzy wydaje nam się, że o, oczekują, po, potrzebują naszej pomocy, a oni wcale nie potrzebują, po prostu chcą sobie tak żyć. Trzeba ich zostawić w spokoju. Księżyc i Neptun, a w zasadzie Neptun tranzytujący trygonem Księżyca. To bardzo dobry wpływ. Daje doskonałą, niezawodną wręcz intuicję. Można wręcz czytać w myślach drugiego człowieka. Mamy większe współczucie dla innych. Może nas spotkać taka idealna, platoniczna miłość, która po okresie tego wpływu może przerodzić się w przyjaźń nawet na, całą, na całe życie. Dla artystów jest to wyjątkowo dos-, dobry, twórczy okres, bardzo płodny. Mogą teraz wiele osiągnąć. Pozostali mogą zainteresować się okultyzmem, na przykład też astrologią. Znowu nie pomagać proszę nikomu na siłę, bo nadal nie zawsze to jest mile widziane. A jeśli ktoś myśli, czuje, że ma jakiś talent artystyczny, to jest to doskonały moment na to, żeby go poszukać i żeby go rozwijać. Lepszego momentu nie będzie, tego tranzyt, ten tranzyt się nie powtórzy w życiu. A naprawdę każdy ma jakiś talent i uprawianie wszelkiego rodzaju sztuki wydaje się może czasami taką, takim zajęciem jałowym, no bo nie można na tym zarobić. No nie zawsze można, to prawda, ale można dać sobie naprawdę wiele przyjemności, można się odprężyć i można sobie też dać dużo satysfakcji, poprawić so-, nawet swoje samopoczucie, swoją samoocenę. Także warto się zastanowić, czy jakiegoś talentu, może nawet nie tyle zastanowić, a ile spróbować się jakby poczuć, czy nie potrzebujemy czegoś stworzyć.
Neptun w kwadraturze do Księżyca, tak? Tranzytujący Neptun. To nie jest najlepszy wpływ. Yy, mamy bardzo niestabilne nastroje, yy, mamy bardzo słabą intuicję, yy, nie rozumiemy tego, co się z nami dzieje. Nie, czujemy się dziwnie i nie wiemy dlaczego. Yy, mamy bardzo silną, ale szkodliwą dla siebie empatię, bo wczuwamy się w nastroje ludzi też takich złych, tak? Ktoś jest zdenerwowany, ktoś ma na myśli, nie wiem, chciałby zrobić coś złego, tak? Jest, jest taki nabuzowany. I my natychmiast przejmujemy to jego uczucie, w ogóle nie wiedząc, dlaczego czujemy się tak samo. I możemy robić rzeczy, których w ogóle nie chcemy robić. Nie, nie mamy takiej potrzeby, ale poprzez tą empatię taką negatywną przejmujemy w pełni nastrój tego drugiego człowieka. No i, i może się to dla nas źle skończyć. Yy, poza tym no też należy się spodziewać problemów w rodzinie i w relacjach z kobietami. Znowu może nastąpić taka szkodliwa fascynacja, tak? Znowu nam się może wydawać, że ktoś jest dla nas idealną parą, no a tak raczej nie będzie. I w pewnym momencie możemy nawet utracić kontrolę nad swoim życiem, jeżeli tak jakby pozwolimy na to, żeby te emocje wzięły nad nami w pełni kontrolę. E, oczywiście w tym wypadku nie podejmujemy znowu żadnych ważnych decyzji. E, no i musimy unikać takich ludzi toksycznych, takich ludzi, którzy, no, których już bije taka zła energia. To się czuje, a szczególnie podczas tego wpływu. Czuje się to bardzo dobrze. Jeżeli już czujemy, że zaczynamy przesiąkać takim, takim wpływem, to należy się naprawdę oddalić i, i starać się takiej osoby unikać, bo będzie nam się trudno przed tą energią obronić, a po co nam ona? No i ostatni z tranzytów Neptuna do Księżyca, sekstyl. To też jest bardzo sympatyczny, choć troszeczkę krócej trwa i jest troszeczkę słabszy niż trygon wpływ. Też daje doskonałą intuicję, umiejętność czasami czytania w myślach drugiego człowieka. Też wzmaga naszą empatię i powoduje, że często przedkładamy uczucia nad rozsądek. Dla artystów znowu jest to okres bardzo płodny, więc też warto tego talentu naprawdę w sobie poszukać. Można się też zająć okultyzmem albo astrologią. I też taki specyficzny aspekt tego wpływu również może dotyczyć kobiet i jakaś romantyczna fascynacja kobietą może mieć miejsce w tym czasie. Znowu musimy unikać teraz ludzi toksycznych, bo możemy przez tą empatię przejąć te ich złe nastroje.
Trzeba też troszeczkę pilnować się, żeby nie uciekać za bardzo w marzenia. I no, jak mówiłam, poszukać talentów artystycznych, bo naprawdę warto. Dziękuję, to już wszystko, jeśli chodzi o tranzyty księży- Neptuna do Księżyca. Zapraszam do oglądania innych filmów i subskrybowania kanałów. Do widzenia.